Witam wszystkich. Tak jak kiedyś mówiłem, nie wiem, w którymś tam filmiku, że wyskoczę na pola. Mają takie siostry zakonne. Nie wiem, tu teraz jest jakiś ośrodek dla ludzi a nie wiem jak to powiedzieć, ale no po prostu upośledzeni są. I one się nimi opiekują. A mają takie pola uprawne. Później może jeszcze będzie widać, to wam pokażę, jak fajnie grządki robią z kukurydzy i pszenicy i inne tam pierdółki do sadzenia. Fajnie, fajnie to zrobione. Ale do czego dążę? Obrobili pracownicy, którzy pomagają im w tym wszystkim, ładnie pole. I teraz to pole bym chciał przejść, zobaczyć. Kiedyś krajcarka tu znalazłem, odważnik 100-gramowy. Jeszcze nie kręciłem wtedy żadnych filmików, także teraz spróbuję coś nakręcić, jeżeli oczywiście coś będzie, bo wczoraj byłem, też niewiele fantów wpadło. Pola ubogie, coraz uboższe. Nie wiem, tam widzę jakiś samochód stoi, nie wiem, czy może ktoś też coś szuka. No i zobaczymy, spotkamy się. Spotkamy się może przy pierwszym dołku. Ja się idę rozpakować. Do zobaczyska, trzymajcie się. Dobra, tradycyjnie pierwszą znajdkę nakręcę. No ale takie kółeczko jakieś metalowe. Dobra, szukamy dalej. No i 2 metry dalej mamy jakieś okrągłości. Ale co wam powiem? Druga nocka z rzędu. I oczywiście już zapomniałem całego niezbędnika z torebką, ze szczoteczką, z wodą do przemycia. Coś wychodzi. Nasz polski. 1923.
Orzełek w koronie. Powiem wam, piękny stan. Tradycyjnie umyję w domu, wstawię fotkę. 50 groszy, piękne. Jak ja kocham te nasze pięknie zdobione monetki. Trzymajcie się, do zobaczenia przy następnym dołeczku. Sygnał łamany taki 30, 25, 31. Już zobaczymy, co to jest. Nie wiem, jeszcze nie znam się dokładnie właśnie na tym, na tych numerkach, no ale zobaczymy. Numerkach, duperkach, srerkach, kurwa. Popatrzcie, bo sami nie wierzę. To jest takie malusieńkie, ile się tego naszukałem. Widzicie? I podejrzewam, że to jest srebrne, bo za ciężkie na aluminium. Ale taka drobinka. No i przede wszystkim za czyste. Aluminium coś tak małego, to by to zżarło. Kurczę. Umyję w domu, bo nie mam teraz sprzętu. O, teraz może będzie dobrze widać. Ale rewelacja. Wiecie, jak dokładnie widać napisy, jak to wymyję. Nie wiem, czy to była jakaś część wisiorka, bo widać, że uszko urwane. Ale to jest takie malusieńkie.
Jednak fortunkę, jak się dobrze ustawi, Fortunę M3, to też spokojnie daje radę, nie trzeba sprzętu nie wiadomo jak drogiego. O, teraz pięknie złapało. Zobaczcie. Druga strona bardziej zniszczona. Wymyję w domku. Zrobię fotkę, co wstawię do filmiku. Sam jestem ciekaw, ale powiem wam, że szukałem i szukałem. Nie mogłem tego znaleźć. Takie malusieńkie, no zobaczcie. Najmniejszy paznokieć. Mniejszy od połowa prawie paznokcia najmniejszego. Dobra, szukamy dalej. Do następnego dołeczka. Mamy kolejny sygnał. 48, 52. Już patrzymy, co to jest. Kurczę, dosyć głęboko leżała klamra. Nie wiem od czego, ale klamereczka. Dobra, trzymajcie się do następnego. Teraz mamy kolejny sygnał. 38, 41. Trochę się łamie, bo śmieci jest sporo, ale ja to już widzę. Mamy plombę i oczywiście nie mam czym wyczyścić. A nie chcę drapać. Na pewno plomba okrągła, już coś widzę, że na niej jest. Po prostu umyję w domciu i wstawię wam w focie. Do następnego, trzymajcie się. Kolejny sygnał. 70, 72.
Jeszcze nie znam się na tej numeracji. Nie wiem, co to może być. Ale zaraz się dowiem. 73 nawet. A więc wykopałem kawałek blachy z brązu. Od czegoś. Nie wiem od czego. Szkoda, że nie wziąłem, kurczę. Nie, nie będę drapał. Umyję w domu. Zobaczymy, może dowiemy się, od czego to było. Dobra, nie zanudzam. Do następnego. Ale się wkopałem pięknie. Kawałek ołowiu. Ale zobaczcie, kurde, normalnie masakra. Tylko ruszyłem, to jak poszły na moje nogi. Chciałem je zjeść chyba w całości. No, walczą o swoje terytorium. Dobra. Do następnego. Następny dołeczek. Coś takiego wpadło. Ale kurde, słońce. Ojejku, jejku. Nie wiem, czy to nie będzie coś odwagi. Tak jak wspominałem, tu są te siostry zakonne. Może jakaś coś od szalki. Umyję w domu. Może wyskoczy jakiś numer albo cokolwiek. Na pewno jest to z brązu. Ups, dobra, do zobaczenia. Teraz mi wyskoczyła taka blaszka. Podejrzewam, że to może być, nie wiem, ale takie ząb... O kurczę, jakie mięciutkie. Pewnie od harmoszki. Ale się złamało. Tak, bo te ząbki charakterystyczne.
Dobra, do następnego dołeczka. No i jest i następny dołeczek, ale to już jest współczesna plomba. Znowu nie widzę. O, żonka dzwoni. Poczekajcie chwilę, muszę się wyłączyć. A już przestało. A teraz może coś widać. No, współczesna, na pewno współczesna. Do następnego dołeczka. Powiem wam, kurde, że aż sobie zapaliłem papierosa. Ale jakiś pszczółka sio. Ale jakiś krzyżyk. Na pewno nie aluminiowy, bo jest ciężki i zielony. Kurczę, że ja nie mam czym przemyć. Chyba z czegoś był zbity, bo widać czpienie do mocowania prawdopodobnie. Tak jak wspominałem, tu są te siostry zakonne, może miały gdzieś na swoim krzyżyku, aczkolwiek z drugiej strony jest łóżko, ale nie, ma dziurkę. No nie mam jak umyć. Nie będę się powtarzał, że umyję w domu i wstawię fotkę. Ale dzisiaj cieszy dzień. Fantów sporo, a zwłaszcza ten mikromedalik. Zobaczymy, co to będzie. No fajnie, fajnie. Widzę, że wrócę na to pole. Będę kończył, ale pokażę wam. A nie widać akurat tutaj tych zakonnic. Ale one są tutaj w pobliżu. No widać tam. O, widać, widać. Da się przybliżyć. O, tam są zakonnice, a tu jeszcze mam sporo. Naprawdę mały kawałek przeszedłem, bo nie mam czasu. A tego pola, jak widać, jest tu. No jest sporo, sporo. Chłopaki tutaj prowadzą budowę. Co chwilę podlatują do mnie, co się schylę po jakiś dołek i wyciągnę telefon, żeby sfilmować, to krzyczą, co tam mam i oglądają. Dobra, będę kończył. Do pracy na nockę, a po nocce jestem. O nic, zrenderuję cały film, ale to będzie chyba jeszcze dwa tam mam do zrobienia, także pewnie to chwilę potrwa. Ale Jak się komuś podoba filmik, to bardzo proszę o subskrybowanie kanału. Piszcie w komentarzach, co robię nie tak, bo tak jak mówię, jestem początkujący i chętnie przyjmę każdą pomoc, wasze porady. Dobra, trzymajcie się do następnego filmiku, a na pewno będzie niebawem, bo jeszcze tutaj myślę, że nawet jutro, jeżeli pogoda dopisze, to nawet jutro tutaj przyjadę i myślę, że coś też jeszcze wpadnie. Trzymajcie się, płytkich dołeczków, powodzenia.